Co to jest rodzina wielodzietna?
Tego się już teraz nie napotyka. A wie pani, że kto ma pszczół, ten ma miód? Takie dwie tony miodu. A kto ma dzieci, ten ma smród, bo robią kupę i trzeba przewijać.
No dobrze, ale w pewnym momencie te dzieci są bardzo samodzielne.
Dziecko samodzielne to jest fajnie, jak się samo sobą zajmuje i rodzice mają z głowy.
A to dobrze, jak dziecko samo się musi sobą zajmować?
No bardzo dobrze, bo wtedy na przykład rodzice nie mają z nimi kłopotu i wtedy rodzice są szczęśliwi.
A dziecko?
Dziecko też, bo rodzice na niego nie krzyczą.
A jak się zachowuje takie samodzielne dziecko?
Samo chodzi i samo uczy się obsługiwać komputer. Samo wysyła e-maile do kuzynów w Afryce i do kuzynów w Ameryce.
A ty masz tam rodzinę?
Tak.
A w Afryce też?
W Afryce też. Ale to jest murzyńska, bo, bo ciągle jedzą banany.
A dlaczego to jest ważne, żeby mieć dziecko?
Bo to jest przedłużenie członka rodziny.
A jak człowiek ma za dużo dzieci, to ma wtedy kłopota. Bo jak za dużo dzieci, to niezdrowo. Już rozumiem, dwójka. Ale nie czwórka ani piątka. No, na Holender tyle dzieci.
Ale też jest takie powiedzenie, co za dużo, to niezdrowo, dlatego że na przykład jak się zje dużo lodów, no to wtedy gardło boli, a jak się robi za dużo dzieci, no to oczywiście mama nie ma pieniędzy.
Każdy z nas rodzi dzieci, ale na przykład prezydent nie ma dzieci. On dla siebie dużo pieniędzy zatrzymuje i on powinien mieć dzieci.
Ja słyszałam, że on ma córkę.
To chyba przyrodnia.
Ale prezydent George Bush ma dzieci, bo ma dużo czasu i ma biały dom. Przez niego nie przylatują bociany, no bo ma wystarczająco dzieci.
Ile?
Dwóch to dziewczyny. A właściwie powinien mieć syna, bo dziewczyny są dobre do zmywania, a kto go zastąpi?